W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny nowy dzień, który pozwalasz mi oglądać. Za to, że pozwoliłeś mi otworzyć oczy i doświadczyć pokrzepiającego snu. Dziękuję Ci za wschód słońca i całą nowość nadchodzących godzin. Proszę, pozwól mi przywołać Ducha Świętego, by pomógł mi przeżyć ten dzień tak, jak powinnam. Duchu Święty, przyjdź i zamieszkaj w moim sercu na cały rozpoczynający się dzień. Obdarz mnie darem mądrości i rozumu, bym potrafiła dziś odróżnić dobro od zła, nie pomyliła ciemności z jasnością. Duchu Święty, przyjdź i ofiaruj mi dar rady, by wszystkie moje życiowe wybory podyktowane były pamięcią o chrześcijańskich wartościach, jakie wyznaję. Bym cokolwiek robię, zawsze pamiętała o Panu Bogu. Duchu Święty, przyjdź i obdarz mnie darem męstwa, bym wszystkim, co czynię, co mówię i co myślę, godnie świadczyła o swojej wierze, o wielkości Pana Boga. Duchu Święty, przyjdź i pozwól, bym wyróżniała się darem umiejętności, który pozwoli mi dostrzec Boga we wszystkim, co mnie otacza, w pięknie przyrody i w ludziach, których spotkam. Nie pozwól mi zapomnieć o wdzięczności, którą powinnam pielęgnować za wszystko, czym zostałam obdarzona. Duchu Święty, przyjdź i dodaj mi autentycznej pobożności oraz daru bojaźni Bożej, bym w tym dniu nie pogrążyła się w codziennych obowiązkach tak bardzo, by zapomnieć o Panu Bogu, o chwili modlitwy, którą powinnam Mu ofiarować. Dobry Boże, pozwól, by Duch Święty prowadził mnie w tym dniu i towarzyszył dokądkolwiek się udam. Bardzo Cię potrzebuję i bardzo pragnę przeżyć ten dzień z Tobą. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!